Wybierz wszystkie. Wybierz wszystkie. Wybierz wszystkie. Andrzeju. Andrzeju. Była napite. Królowa paczkomatu. Średnik, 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 tu. Ciemno. Jest czternasta, ale dalej jest ciemno. Ciemno wszędzie. Ale świat będzie. Dlaczego wielkimi literami? Po, po, co, po co ad? Po co ad? Po co tam wymyślasz? Nie, nie w ifa, while'a. While, bo Karyna chce, żeby to się działo. Chce, żeby to się działo i się nie kończyło. Na, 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 i na, na, to musi się stać. Error, error. Error, error. Bardzo ładnie.